Zapuszczamy się coraz dalej na dziewicze dotąd tereny i w regiony, które coraz trudniej eksploatować. Model ten się nie zmienia. Że może się skończyć ropa? To będziemy wytwarzać paliwo syntetyczne z kanadyjskich piasków roponośnych. Największe koparki na świecie przemieszczają tysiące ton piachu. Proces wzburzania, ogrzewania i oddzielania bituminu od piasku wymaga milionów metrów sześciennych wody i kolosalnych ilości energii. Zanieczyszczenie jest katastrofalne. Widać, największym priorytetem jest wykorzystanie każdej pigułki energii. Koniec ropy stał się naszą obsesją. Powszechne dążenie do jednego modelu z jedną zasadą przewodnią co dzień prowadzi do tego, że marnotrawimy zasoby i niszczymy własne środowisko. Budujemy coraz większe zbiornikowce. Wciąż zwiększa się nasze zapotrzebowanie na energię. Próbujemy zasilać rozwój niczym przepastny piec, który wymaga coraz więcej paliwa. Wszystko rozbija się o węgiel. Za kilkadziesiąt lat węgiel, który z naszej atmosfery uczynił piec, a który przez miliony lat przechwytywała przyroda, w całości do niej wróci. Atmosfera się ogrzewa. Taki obrazek jeszcze kilka lat temu byłby nie do pomyślenia. Transport, przemysł, deforestacja, rolnictwo. Nasza działalność prowadzi do emisji gigantycznych ilości dwutlenku węgla. Nieświadomie zakłóciliśmy równowagę klimatyczną Ziemi. Wszyscy z uwagą przyglądają się biegunom, gdzie najbardziej widać skutki globalnego ocieplenia. Dzieje się to szybko, bardzo szybko. Poszerza się przejście północno-zachodnie łączące Amerykę, Europę i Azję. Topnieje arktyczna pokrywa lodowa.
Wskutek globalnego ocieplenia pokrywa lodowa jest obecnie o czterdzieści procent cieńsza niż czterdzieści lat temu. Z roku na rok kurczy się jej powierzchnia w porze letniej. Do roku dwa tysiące trzydziestego może zniknąć. Niektórzy przepowiadają, że do dwa tysiące piętnastego. Wkrótce wody te będą wolne od lodu przez kilka letnich miesięcy w roku. Promienie słoneczne, które wcześniej odbijał lód, przenikają teraz do zimnej wody, ogrzewając ją. Proces ocieplenia przyspiesza. Ten lód to archiwa naszej planety. Stężenie dwutlenku węgla nie było tak wysokie od setek tysięcy lat. Ludzkość nigdy dotąd nie żyła w takiej atmosferze. Nadmierna eksploatacja zasobów naturalnych zagraża życiu wszystkich gatunków. Zmiana klimatu przybliża to zagrożenie. Do roku dwa tysiące pięćdziesiątego zagrożona wymarciem może być jedna czwarta gatunków. Na obszarach polarnych naturalna równowaga została już zakłócona.